W czwartek, 7 września w Lądku-Zdroju rozpoczął się proces włączenia farmy fotowoltaicznej do sieci energetycznej, co oznacza jej oficjalne uruchomienie dające korzyści gminie.
Zostaniemy fizycznie podłączeni do sieci, zostanie to olicznikowane. W tej sytuacji musi być to licznik dwukierunkowy, dlatego że my nie będziemy odbierać na farmie prąd, natomiast będziemy go produkować i wysyłać. Oraz sukcesywne sprawdzenie wszystkich elementów falowników na kolejnych częściach naszej farmy fotowoltaicznej, tam gdzie są panele, sprawdzenie wszystkich technicznych wskaźników, które pozwolą na dokonanie kompleksowego odbioru już technicznego i podłączenie tego prądu płynącego do sieci.
W pierwszym etapie gmina wyprodukowany prąd sprzeda, oszczędzając przy tym w czasie, kiedy trwają jeszcze procedury dotyczące wykorzystania produkowanej przez farmę energii bezpośrednio przez Lądecką Spółdzielnię Energetyczną.
Ta farma docelowo będzie zasilać wszystkie jednostki gminne, czyli ratusz, szkoły, przedszkole, opieka społeczna, Centrum Kultury, oczyszczalnia ścieków, oświetlenie nocne itd. I tu ma być to na zasadzie bezpośredniej autokonsumpcji tej energii elektrycznej wytworzonej na tej farmie, natomiast my będziemy tylko płacić za dzierżawę kabli. Zresztą ustawa nakazuje o pomniejszenie jeszcze opłat za dystrybucję, o tak zwane opłaty mocowe, kogeneracyjne, OZE, a także jeżeli moc nie przekracza 1 MW, też z akcyzy. Dodatkowo jeszcze w sytuacji autokonsumpcji powyżej 70%, a mam nadzieję, że dopracujemy to, żeby było 100%, ustawodawca jeszcze zobowiązuje firmę dystrybucyjną, w naszym przypadku jest to Tauron, do udzielenia 25% rabatu na opłatę zmienną stałą. Projekt i pozwolenie na budowę obejmuje 10 hektarów, 11,03 hektara o mocy 10 MW i to właśnie zostało zrobione. 3 miliony to była pożyczka z Unii Europejskiej na 0,5% na 15 lat. 1 180 000 to był jeszcze pierwszy 4 lata temu RFIL, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, i 452 tysiące to był wkład własny gminy.
To bardzo ważna inwestycja dla Lądka, dla nas, dla spółki komunalnej. Zajmujemy się oczyszczalnią ścieków i ta inwestycja jest bardzo kluczowa i znacząca dla nas, jeżeli chodzi o koszty funkcjonowania naszej firmy. Cieszymy się bardzo, że wreszcie jest finał tej inwestycji. Trzeba powiedzieć, że Lądek jest takim chyba miastem uzdrowiskowym prekursorem, jeżeli chodzi o realizację tej inwestycji. Jest to <clears throat> formuła prawna pierwsza w Polsce, jeżeli chodzi o formułę prawną spółdzielni, ponieważ Lądek jest gminą miejsko-wiejską i praktycznie jest to pierwsza takiej wielkości spółdzielnia energetyczna.
Chociaż zajmujemy się na co dzień kulturą, no to wiemy, jak bardzo ważne i jak przełomowe są to działania, w których nasza instytucja będzie mogła korzystać z czystego prądu i bardzo się cieszymy, że Lądek Zdrój jest pierwszy. To, co mnie cieszy najbardziej, To jest to, że te pieniądze, które trafiały po prostu na rachunki za prąd, teraz będą mogły trafić na rzeczy, którymi tak naprawdę chcielibyśmy się zajmować, tak? Czyli na edukację artystyczną, na kulturę, na wydarzenia. I to jest dobra wiadomość nie tylko dla nas jako dla instytucji, ale przede wszystkim dla podatników, no bo przecież to są nasze pieniądze, te, z których jest utrzymywane Centrum Kultury.
Lądecki magistrat już teraz planuje rozbudowę farmy.
Jestem na etapie kończenia wniosku do programu KPOB 222, gdzie zarówno dla spółdzielni energetycznych, jak i dla klastrów energii wydzielone są środki dedykowane i one mogą tylko być wykorzystane przez te podmioty oraz inne jeszcze dodatkowo nowo utworzone wspólnoty energetyczne. W naszym przypadku farma fotowoltaiczna zostanie powiększona docelowo do 10 MW. Natomiast warunki przyłączenia, które posiadamy, to jest dodatkowo jeszcze 6,7 MW i mamy też już praktycznie na ukończeniu procedurę uzyskania pozwolenia na budowę, także po złożeniu wniosku w przyszłym tygodniu będziemy starać się o dofinansowanie, które wynosi 95% i spółdzielnia energetyczna, która będzie wnioskodawcą, będzie mogła rozbudować tą farmę fotowoltaiczną o kolejne moce.
Docelowo farma ma też zasilić planowane lądeckie termy i Centrum Sportów Wspinaczkowych.